Czołem, czołem, mówi do Was Taczewski. Witajcie w moich skromnych progach. W dzisiejszym filmie opowiem Wam co nieco o nożach utylitarnych czy też użytkowych na przykładzie Gerbera Prybrid Utility. I zaczynając ten film, w ramach krótkiego wstępu powiem Wam, że najpierw opowiemy sobie o tym produkcie jako o Gerberze, a potem dorzucę Wam co nieco o nożach użytkowych, czyli takich, które mają wymienne ostrza trapezowe, bo to najczęściej chodzi o ostrza trapezowe, bo to nie są tapeciaki, choć to jest pokrewna rodzina do tapeciaków według mnie. Ma kilka wspólnych cech z tapeciakami, taki właśnie nóż i tych noży jest więcej, nie tylko ten, więc bardziej chodzi mi o grupę, natomiast takich narzędzi, natomiast oczywiście omówię Wam i powiedzmy zrecenzuję Wam tego typu nóż, czyli Prybrid Utility w wersji szarej, bo jest jeszcze zielona, ciemnozielona, taka wojskowo-zielona od Green. Jakbyście byli fanami bardziej takiego koloru, to oczywiście możecie sobie zamówić. Zielony. I nie przedłużam, już przejdziemy od razu do pierwszego segmentu, natomiast na samym końcu, tak jak wspomniałem, znajdziecie coś niecoś więcej na temat noży użytkowych i tam się kierujcie, znaczniki macie jak zwykle na dole w filmie i w opisie. Więc przechodzimy do wymiarów, wagi, materiałów, z jakich zbudowane zostało to narzędzie oraz do jakości samego wykonania. I zaczynamy od wymiarów. Wymiary tegoż narzędzia to, kiedy jest zamknięte, to ma około sto trzy milimetry na trzydzieści trzy milimetry szerokości, sto trzy długości na trzydzieści trzy szerokości i jakieś dziesięć, no może jedenaście, ale niecałe na pewno, tak mi się wydaje, bo tutaj jest zakrzywione, dziesięć jedenaście milimetrów grubości, czyli jest to płaskie narzędzie, szerokie narzędzie, a nie jakieś takie obłe, grube, więc nie zawsze może być to najwygodniejsze narzędzie do trzymania w rękach. Zresztą taki pełny chwyt to tak nie do końca chyba to projektowane było, bo coś takiego jak pełny chwyt taki jak na przykład w Morce jakiejś tam dwa zero czy jeden zero, gdzie ten chwyt jest bardzo obły i bardzo przyjemny. Tu jest troszeczkę inaczej, jest to narzędzie płaskie, ma to mm, tą zaletę, że jak sobie włożycie do kieszeni takie narzędzie, to nie będzie tak wyczuwalne, bo jest mniej więcej tak samo płaskie jak takie ultra slimy portfele wypchane mocno albo jakieś takie, wiecie, nie? E, takie narzędzia dość, dość nieduże, wygodne w noszeniu. Co jeszcze takiego jest? No jakieś współczesne telefony, tylko one są wszystkie patelkami wielkimi, rakietkami, paletkami, więc one są płaskie, ale za to duże. A to będzie wygodne w noszeniu w kieszeni, ale mam tu jeden zarzut i ten zarzut pojawi się dopiero w specyfikacji, więc jeszcze chwilka. Przejdźmy dalej. I dalej mamy materiały i głównymi dwoma dominującymi materiałami jest stal po pierwsze, to jest pewnie jakaś czterysta dwadzieścia albo jakaś chińska stal, to taki klasyk jest w takich narzędziach. Całkiem niezła, nie jest miękka, jest dość twarde to narzędzie, bo no, ta, ta sama stal jest tutaj dość gruba, to jest chyba ze trzy milimetry, jak nie więcej.
I do tego mamy G dziesięć, G dziesięć w wersji szarej, czyli laminat włókna szklanego i żywicy. I to G dziesięć jest chropowate, zapewniające fajny chwyt, więc mi się podoba. W dodatku tu jest całkiem nieźle wycięte i nie mogę się przyczepić wszędzie. Tutaj wszystko jest spasowane dobrze, powycinane dobrze i wszystko jest zrobione tak, jak powinno być. Tak jakbym się tego spodziewał, mimo że budżet tego, tego narzędzia nie jest jakiś tam duży. Wszystko jest skręcone, bo to jest konstrukcja, która jest skręcana na cztery śruby typu Torx i to będzie, podejrzewam, Torx T sześć. Jeżeli idzie o wagę, to mamy osiemdziesiąt dwa gramy wagi, oczywiście bez ogonka, ogonek dołożyłem sobie sam, więc mamy osiemdziesiąt dwa gramy, co nie jest małym wynikiem, to jest dość ciężkawe narzędzie i będziecie je czuli gdzieś w kieszeni, jakbyście je mieli zgubić, to też czuć będziecie. To jest zaleta, a wadą może być, że po prostu nie będzie to jakiś ultralight, super, najbardziej lekkie narzędzie na rynku. Pod tym względem nie będzie to też najlżejszy nożyk na rynku, jeżeli byście chcieli celować w, to, w tego Gerbera jako właśnie w nożyk, więc ym, mogą się znaleźć y, alternatywy lżejsze. Wśród noży utylitarnych, składanych nawet, również znajdą się alternatywy lżejsze, więc ta waga nie jest jakaś taka wybitna, no ale tu jest kawał blachy, kawał stalowej blachy plus dużo G dziesięć i, i to po prostu robi, y, no, no taki efekt robi, no, no nie da się tego jakoś tam przeskoczyć. I przechodzimy teraz do specyfikacji i do funkcji i jest ich tutaj trochę, bo jest to multitool, wielonarzędzie tak naprawdę i to tak trzeba by było y, uczciwie nazwać. Zaczniemy sobie od najważniejszego narzędzia w tym, no, w tym multitoolu właśnie i to właśnie będzie nóż, choć myślałem kiedyś, że to nie jest najważniejsze narzędzie. Po pierwsze mamy nóż bezpieczny, bo tu mamy szczelinę i ten nóż nadaje się, no według mnie spełnia kategorię noża bezpiecznego, można nim coś ciąć, jakąś folię na przykład albo coś i się nie zatniecie, bo tu palec nikogo nie wejdzie. Oczywiście z dziećmi może być inaczej, ale no, takich narzędzi się dzieciom do rąk nie daje. Mówię o malutkich, bardzo malutkich dzieciach. Więc jest to nóż bezpieczny, nóż do cięcia pasów, nóż do cięcia lin, znaczy sznureczków, bo tu lina nie wejdzie, więc nóż do jakichś takich, takich rzeczy tutaj się przyda, bo ta szczelina też będzie prowadzić w odpowiedni sposób ten materiał, który macie przecinać. No pewnie jakieś tkaniny też by się dało nim przecinać, płachty, plandeki, folie, nawet karton jakiś tam gdzieś rozcinać też by się gdzieś w jakiś sposób udało i pewnie będzie to łatwiejsze do zrobienia niż takim zwykłym nożem. I po drugie mamy nóż, nóż trapezowy, e, czyli ostrze trapezowe. Ono już kilka razy było wymieniane. Ono jest blokowane tak zwanym slide lockiem, czyli tym, e, tym tutaj suwadłem. I ono się zatrzymuje w trzech pozycjach. Pierwsza zablokowana jest wtedy, kiedy nóż jest zamknięty, druga, kiedy nóż jest otwarty i trzecia, ta końcowa, to jest wtedy, kiedy nóż chcemy wymienić. Z tym, że ja takiego położenia też używałem na przykład obcinając kołki, te czubki od kołków w łazience gdzieś przy płytkach albo coś tam potrzebowałem, więc wtedy też używałem czegoś takiego, bo mi wszystkie wcięło gdzieś moje tapeciaki. Miałem ich dużo i nie ma tapeciaków, gdzieś po remoncie wcięło.
No nieważne. E, używałem tego i całkiem się spisał. Gont na przykład na dachu psiej budy też nim ciąłem i wymieniałem ostrze, dlatego tutaj ostrze już jest inne, e, zamienione na takie popularne ostrza, które można w internecie gdzieś kupić na aukcjach, na Allegro, w sklepach i tak dalej. W sklepach budowlanych też znajdziecie. Bardzo wszechstronne jest to narzędzie pod tym względem, te, te tutaj ostrze trapezowe, one są dwustronne. No ale też trzeba wspomnieć, że nie ma tu żadnego pojemniczka, gdzie możemy dodatkowe jakieś ostrze trzymać, nie? Bo w niektórych tapeciakach się da, w niektórych trapezowych się też da, w niektórych nożach bezpiecznych się da trzymać dodatkowe jakieś coś tam, a tutaj czegoś takiego po prostu nie ma. Natomiast dwustronne ostrze myślę, że na jakiś czas wystarczy. Trzeba po prostu je odwrócić i już mamy od nowa jakby w pełni ostre i użytkowe narzędzie. Tylko trzeba uważać przy, przy wymianie tego ostrza, bo to nie jest najłatwiejsze i to Wam od razu mówię. Nie do końca mi się tutaj to zamienianie podoba, nie jest najbezpieczniejsze i niewprawni ludzie mogą się pozacinać czymś takim. Mi się jeszcze nie zdarzyło, no ale powiedzmy miałem farta, bo żebym wprawny był, to też o sobie nie powiem. Ale jeżeli idzie o ostrza właśnie trapezowe, to jest, yy, jest ich bardzo dużo na rynku i są różne modele i rodzaje. Ja sobie troszeczkę tutaj kupiłem już. I mam tak, Stanley sto sztuk, chyba ze cztery dychy wydałem, żeby mieć sto sztuk, bo często wymieniam takie właśnie ostrza, ono jest strasznie ciężkie i ja wiem, że Stanley to nie jest jakaś tam najlepsza firma, chociaż oni mówią, że są made in U K i w ogóle super fantastyczni są. Już Wam pokazuję, jak to wyjrzy, bo to trzeba otworzyć tak. Na przebitkach pewnie będziecie widzieć. I tu jest papier i tu są w tym papierze ostrza, więc jakbyście się zastanawiali, to tak to mniej więcej wygląda. Tak się zamknie? Nie, tak trzeba zamykać. Ok. Więc mam tu sto sztuk, znaczy miałem, bo już część zużyłem. Tutaj dodatkowo mam Milwaukee. Ja nie używam i nie wydaje mi się, żeby jednorazowe ostrza musiały być super wybitnej jakości i wybitnego hartowania, bo są jednorazowe. To nie jest nóż typu właśnie, wiecie, no właśnie taki, takiego typu nóż. Natomiast kupiłem sobie dla porównania jeszcze dużo droższe, bo one są chyba ze dwa albo trzy razy droższe noże od Milwaukee. Tu pozdrawiam Kubę, bo ostatnio mi pokazywał, ile ma sprzętu od Milwaukee, to, to aż, aż w, naprawdę, naprawdę dużo. Zazdraszczam troszeczkę zestawu. I tutaj są noże, noże hakowe. Tu sobie też kupiłem Stanleya, bo akurat były takie z haczykiem. One to są snycerskie noże, coś takiego, takie ostrza właśnie do wycinania w skórze albo w jakimś płótnie, albo w czymś. No nie wiem, patyka też byście chyba tym nawet ostrugali takiego cienkiego, albo wykałaczkę. Więc ogólnie są noże trapezowe zwykłe, są noże trapezowe z zaokrąglonymi bokami, też widziałem. Są noże trapezowe właśnie takie mm, hakowate i są noże tra- trapezowe hakowate, ale z taką bardzo łagodną zatoczką i to są zazwyczaj jednostronne. Tu wszystko będziecie na przebitkach widzieć. Tych y, rodzajów ostrzy jest sporo, ja sam natknąłem się na cztery, a podejrzewam, że specjaliści i znawcy wiedzą o większej ilości tego typu narzędzi i prawdopodobnie we wszystkich sklepach budowlanych jesteście w stanie je znaleźć, na aukcjach i tak dalej, i tak dalej. Więc wystarczy zamówić sobie sto takich tych i nie musicie się ostrzyć, nauczyć ostrzyć noży, więc to też gdzieś tam pod tym względem na plus. Ale przejdźmy już do kolejnych narzędzi. A, no i zapomniałbym powiedzieć, że ta szczelina też służy do ściągania izolacji, jakby coś dla z kabli, więc też dość przydatna rzecz. Przechodzimy na drugi koniec tego tutaj Gerbera i tutaj mamy mini łom, otwieracz do butelek, ten tutaj, on jest całkiem niezły, chociaż dalej wolę z Gerbera, z Gerbera Daima, to dużo bardziej wolę, chociaż ten jest całkiem niezły, aczkolwiek mógłby być lepszy. On mógłby mieć tą zatoczkę też trochę inną. Natomiast mamy tutaj mini łom i śrubokręt, tylko to jest tak grube narzędzie, że nie wiem, chyba śruby okrętowe można tym odkręcać jakieś takie albo jakieś inne rzeczy, bo ten śrubokręt to dla mnie to jest dyskusyjna rzecz, no ale powiedzmy, że jest, od bidy wielką śrubę odkręcicie i nie ma problemu żadnego. Jest też mini łom, więc można jakieś gwoździe wyciągać malutkie, bo nie mówię, żebyście tam wielkie gwoździe z wielkich desek czy belek z młynów z dziewiętnastego wieku wyciągali, szczególnie gwoździe jakieś takie yy, kowalskie, kute na cztery strony, to na pewno ich nie wyciągniecie. Natomiast jakieś mniejsze gwoździki, czemu by nie, z mebli czy skądś tam z szaf i, i takich rzeczy to, to się uda. I do tego jeszcze można coś podważać, więc wszystkie puszki od farby, wszystkie inne takie tego typu rzeczy nie ma problemu. Myślę, że jakichś wielkich, ciężkich rzeczy się nie da, bo to nie jest jakiś typowy, prawdziwy łom. Natomiast no takie rozsądne dla tego rozmiaru rzeczy to czemu by nie, tu zapas mocy jest nawet dość duży, bym powiedział. No i mamy też dziurkę, ten otwór może służyć chyba też jako łamacz do drutów i tutaj ta szczelina też może jako łamacz do drutów służyć, takie szczeliny zazwyczaj są tak wykorzystywane. Natomiast jest to otwór na linkę. No i ja sobie tą linkę tutaj zamieściłem, ponieważ łatwiej mi wyciągać ten, to, to narzędzie, tego multitoola tak naprawdę, a dwa, jak sobie używam na przykład jako otwieracza, to za tą linkę fajnie się tutaj trzyma i jest pewniejszy chwyt według mnie, więc nie ma tutaj żadnego problemu pod tym względem. No ten łom tak spoko, natomiast ten śrubokręt tak powiedzmy, że tak jest, dodatkowa funkcja. I teraz czego mi tu brakuje? I to jest największy grzech chyba tego narzędzia, to jest właśnie klips. Bo tutaj mamy idealną, przepiękną, płaską, wielką jak lotniskowiec yy, ten, yy, przestrzeń, płaską taką płaszczyznę i można by było spokojnie dokręcić na torksy klips tutaj i można by było spokojnie zrobić sobie yy, narzędzie, które by było na klipsie i można by było chować i wtedy byłby to pełnoprawny nóż do E D C, noszony na co dzień, jeszcze z łomem, jeszcze z jakimś otwieraczem do butelek, więc wszystko, co jest najbardziej potrzebne, to by absolutnie wielu ludzi miało dla siebie do noszenia normalnie, tak na co dzień po prostu.
A tak, to by trzeba było jakąś kaburkę kombinować, noszenie w jakimś organizerze, w czymś tam, no przy pasku się nie da samego, trzeba by było wie-, powiesić, jakiś łańcuszek od Victorinoxa albo coś, to już jest bez sensu. Natomiast gdyby tu był klips i aż się prosi, żeby modyfikować to narzędzie w ten sposób, żeby tu zrobić klips, to gdyby tu był klips, to naprawdę byłbym bardzo zadowolony i Gerberze, ludzie z Gerbera, jeżeli mnie tam słuchacie w tej Finlandii, tam, bo to pewnie tam projektujecie, to zróbcie do tego klips. Wersję drugą po prostu zróbcie tego, tego Prybrida, Prybrida, czy jak to tam się nazywa i zróbcie do niego po prostu ten klips i będzie spoko. Może być tip up, tip down, to nie ma żadnego znaczenia już. Jakby był po prostu tak, czyli by był tip up czubkiem do góry, czubkiem do dołu. W sumie tu nie wiem, jak to bym miał określić. No, byłby po prostu zgodny z linią łomu, no to wtedy okej. To, to naprawdę bym się nie pogniewał, jakby to był klips i można by było włożyć do kieszeni, trzymać na klipsie i, i by było super. To nie musi być nawet żaden yy, bardzo schowany klips, to nie musi być jakiś tam mocny ten mocny deep carry, ani nic ten deseń. Może być po prostu zwykły klips, żeby był to użytkowy w pełni nóż. I wtedy mamy nóż, mamy łom i mamy klips i jesteśmy wszyscy szczęśliwi, a tak to jest bardzo poważna wada według mnie tego tutaj narzędzia. I żeby nie być gołosłownym, to od razu Wam powiem, że jest Gerber Lockdown Pry i to jest taki, który ma, to jest, który jest głównie łomem chyba, to też jest takie multinarzędzie trochę. I to jest głównie łom i on ma klips. Też jest tak zbudowany, że jest płaski, szeroki i tam jest klips, więc się da zrobić, więc moglibyście tu też dołożyć po prostu i I, i tyle chciałem Wam powiedzieć. Natomiast e, przypomnę tylko tym, którzy nie wiedzą, e, jeszcze tak kończąc już te funkcje i specyfikacje, że są tu oczywiście dwa kolory, zielony i szary, jak u Hulków, jak Hulk był zielony i szary, najbardziej znany. Oczywiście jest Ralk, czyli Red Hulk, ale no to tam e, ktoś inny mógł nim być. Natomiast jeszcze trzeba powiedzieć, że ten Prybrid ma brata i to jest Prybrid X. Prybrid X chyba, tak, tak, muszę sprawdzić. Dokładnie. I to jest brat, który trochę inaczej wygląda, też ma chyba łom, też ma trochę parakordu, też ma ostrze wymienne, tylko to jest inne ostrze, mniejsze i nie jest według mnie tak popularne, dlatego ja go nie kupowałem, tylko wybrałem to. Bo to jest w ogóle zamiennik dla mojego Victorinoxa. Chodziło mi o ostrza, które mogę bardzo precyzyjnie używać, takiego skalpelowego. I tamto małe ostrze, mimo że wielokrotnego użytku, to no było mi go trochę szkoda, bo no jak zajecha-, zajedziecie takie ostrze, to trzeba je potem ostrzyć, dużo zejdzie i tak dalej, i tak dalej. Więc szkoda trochę takiego narzędzia. A takie jednorazowe, jednorazowe ostrza to jak się stępi, to wyrzuci do metalowych śmieci gdzieś tam w jakimś pojemniku metalowym najlepiej, bo nie chciałbym, żeby ktoś się po prostu zaciął takimi Takimi zużytymi ostrzami. Tak samo się z żyletkami robi, że najlepiej w słoiczku zbierać i, i nawet do odpadów, do odpadów gdzieś tam medycznych wrzucać, bo tam to będzie w miarę bezpieczne. Czyli z igłami na przykład, jak w, w szpitalu kogoś macie, wiem, bo mam, więc yy, zbiera mi moja małżonka kochana w razie czego żyletki, których używam do ogolenia się, rzadko, ale mam, no to ten, to wtedy też wyrzucam do igieł, więc pamiętajcie też o bezpieczeństwie innych, to taka ważna rzecz, ja zawsze cisnę o bezpieczeństwo, no ale wiecie, pojedyncze ostrze zużyje się, wyrzucacie, bo trzeba przyciąć ileś tam papy, albo ileś tam linoleum, albo czegokolwiek i zużyło się, no to trzeba wyrzucić. A można to nosić na co dzień i właśnie, przejdziemy teraz do podsumowania i do noży utylitarnych. I podsumowując, muszę powiedzieć, że ja jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony tym narzędziem, bardzo mi się podoba i naprawdę przyzwyczaiłem się używać takich ostrzy dużo częściej niż ostrzy takich edecowych, bo jeżeli nie potrzebujecie kroić sobie bułek, to uważam, że to może być nawet E D C, z tym, że no tego klipsa tu brak i, i to jest straszny brak dla mnie, że tego klipsa tutaj nie ma. Ja w ogóle w Victorinoxach ubolewam, że nie ma klipsów, prócz Sentinela One Hand chyba i tam z klipsem, i że nie ma w tym tutaj. No tu powinien być klips. O ile Victorinox nie słucha od stu iluś lat, to myślę, że Gerber posłucha i wrzuci klips i będzie ok, bo on do niektórych narzędzi już zaczął do, dołączać klipsy, gdzie ich nie było i teraz są to dużo bardziej pełne narzędzia niż były. No też opowiem Wam o nim kiedy, o nich kiedy indziej. Natomiast to może być świetny E D C, ale nie tylko to, bo na takie właśnie ostrza, takie sobie tutaj wrzucimy. Ja nie reklamuję marek, czy to jest Stanley, czy Milwaukee, czy inne tam wymysły, to dla mnie nie ma znaczenia. Nikt mi za to nie płaci, więc jak wytestuję, to Wam powiem, co jest lepsze. Albo jaki ma lepszy stosunek cen do jakości, to już Wam kiedyś tam powiem. Ale chodzi mi o coś innego. Chodzi mi o to, że noże takie właśnie na trapezowe ostrza, które są składane, bo są takie na rynku, można używać jako E D C i to jest świetny, w ogóle świetny pomysł do E D C. Dlaczego? Bo nie musicie się uczyć ostrzyć noży. Nie każdy chce się nauczyć ostrzyć. Nie każdy chce kupować ostrzałkę, czy typu kamienie wodne, typu jakieś tam, e, jakieś tam pręty, typu jakieś tam y, wymysły pokroju jakieś, nie wiem, tam turnboxy i tego typu rzeczy. To nie każdy chce to mieć w domu. Więc jeżeli nie chcesz się uczyć y, ostrzyć noży, to może sobie kup coś takiego i po prostu będziesz miał na co dzień do używania. Do używania właśnie też takiego typowo roboczego, majsterkowego, no bo jeżeli pracujesz w skórze, w materiałach i tak dalej, to jak się stępi, to wyrzucisz, kupisz nowe i, i już masz. Dostępność w marketach budowlanych i, i w internecie takich ostrzy też jest duża, co też jest super. Te noże są w miarę bezpieczne, bo jakbyście chcieli, to możecie używać noża takiego. Z tym, że no, mm, pamiętajcie, że każdy nóż to jest narzędzie dość ostre i niebezpieczne i trzeba pamiętać, jak go dobrze używać i się trochę z nim obyć.
Ale do E D C, jeżeli byłby składany, bo składane robią i Milwaukee, i Stanleye, i jakieś no-name'y, i markety, i marketówki, inne wszystkie takie marki mają właśnie na trapezowe ostrza noże składane i można je nosić na co dzień do E D C i mają nawet klipsy Milwaukee, czyli ta czerwona marka, ma chyba ze cztery czy pięć rodzajów i mówiłem o takich nożach między innymi w nożach do pięćdziesięciu złotych i dalej gdzieś ten stosunek ceny do jakości jest tam dość wysoki i dalej te noże gdzieś tam powiedzmy za pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt złotych, bo w zależności od tego, co one tam dodatkowo jeszcze mają, można sobie kupić i używać na co dzień, normalnie ze sobą nosić. Jak tniecie dużo kartonów w pracy czy coś i nie macie narzędzia od pracodawcy, albo macie słabe i chcecie mieć lepsze, a jest dozwolone, bo nieraz kwestie bezpieczeństwa zabraniają używania metalowych ostrzy i ogólnie ostrzy niebezpiecznych, niechowanych, bez, znaczy jeżeli nie trzymacie tego ostrza, to ono się schowa, no to jeżeli nie ma takich wymogów, to czemu by nie? To może być lepsze taki nóż, w ogóle nóż trapezowy, nóż utylitarny czy nóż użytkowy, według mnie, tak to chyba lepiej brzmi, dużo lepsze niż zwykły taki E D C, niż Sanrenmu za stówę na przykład, nie? Albo jakiś tam, jakaś tam C V V, czy jakiś tam Kizerek, czy jakiś tam Q S P, albo Petrified Fish. To, to są noże wielorazowe, na długie lata mogą starczyć i są fajne. Natomiast jak chcecie czegoś typowego do roboty i nie potrzebujecie kroić kajzerek, choć tym od bidy może bym ukroił. Trzeba by było wypróbować. No to, to czemu nie? To może być to dobre narzędzie i zachęcam do spróbowania, bo to nie są duże koszty, do spróbowania tego, czy Wam się będzie taki nóż podobał. I jak dorwę Milwaukee, a myślę, że dorwę jakiegoś yy, Fastbacka, bo chyba się tak nazywa ta seria, to też Wam o nim opowiem i też Wam powiem, co mi się w nim nie podoba, a co mi się podoba. Na pewno mi się bardziej podoba, że ma klips, a tu go nie ma, więc Gerber, ogarnijcie się tam, dajcie klips. Jak ktoś mnie ogląda i słucha, chociaż nie sądzę, to dajcie klips. A propos Gerbera, to jeden z y, widzów bardzo ciekawe komentarze mi pisał, że pracował w fabryce dla Fiskarsa i Gerbera i tam ciekawe rzeczy powychodziły, więc zachęcam do sprawdzenia mojego odcinka o Gerberze Dime i zachęcam do sprawdzenia tych komentarzy, bo dość ciekawe rzeczy tam wyniknęły. Także bardzo interesujące historie ma ten użytkownik. Nie pamiętam niku, ale bardzo serdecznie pozdrawiam, bardzo lubię takie właśnie uzupełnienia moich odcinków. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że jeżeli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę pod nim, najlepiej w górę oraz subskrypcję na kanale, najlepiej z dzwoneczkiem. Bardzo motywuje mnie to do dalszej pracy. Oczywiście możecie ten film dalej udostępniać, rozsyłać, wrzucać na swoje media społecznościowe. Mi rosną zasięgi, dzięki czemu docieram do kolejnych osób i być może komuś jakoś będę w stanie pomóc i będę pomocny. Pamiętajcie też, że sekcja komentarzy w całości należy do Was, dlatego napiszcie mi, co sądzicie o tym Gerberze i w ogóle o tej serii, bo Gerber to teraz bardzo dużo takich innowacyjnych narzędzi wprowadza na rynek. Bardzo mi się to podoba i muszę przyznać, że dużo fajniejsze i ciekawsze są to projekty niż nowych Leathermanów, które są trochę takie Wtórne, tak muszę przyznać, niestety, są trochę wtórne. Mimo że Gerber nie wymyśla koła na nowo, to bardzo dużo takich innowacyjnych rzeczy dorzuca i, i gadżetów, które niekoniecznie by były takie oczywiste, natomiast, yy, natomiast je jakoś udoskonala i, i dorzuca kolejne funkcjonalności albo inaczej je projektuje i bardzo mi się to podoba, więc tutaj mm, pewne ukłony w stronę Gerbera za innowacyjność chociażby, bo tego właśnie potrzebujemy, innowacyjności i nowych pomysłów, dobrze wykonanych nowych pomysłów. Więc napiszcie mi, co sądzicie o tym Gerberze Prybrid Utility i jego bracie w wersji X, czyli Prybrid X chyba. Ten mi się mniej podobał zawsze, choć jest pewnie mniejszy, bardziej kompaktowy i lżejszy. Napiszcie, czy Wam się podoba, co sądzicie o takiej konstrukcji, co sądzicie o braku klipsa, czy zgadzacie się z moim takim utyskiwaniem ciągłym na brak tego klipsa, czy nie, czy Wam się podoba, czy byście chcieli, czy byście kupili i co sądzicie o nożach użytkowych, czy to jest, to jest alternatywa do noszenia, do E D C na przykład, do używania na co dzień, do cięcia kartonów, do otwierania paczek, do cięcia sznurków, bo do lasu to raczej nie, to jest typowo miejski, miejski gadżet według mnie, więc napiszcie, co o tym sądzicie. Chętnie się zapoznam z komentarzami i chętnie z Wami podyskutuję, proszę tylko o kulturę wypowiedzi. Pamiętajcie też, że znajdziecie mnie nie tylko tutaj na YouTubie, na tym kanale, ale też na TikToku, na Twitterze, na Instagramie, na fanpage'u tego kanału, na Facebooku oraz na fanpage'u i na kanale Do Potęgi. A tymczasem nie pozostało mi nic innego, jak tylko pożegnać się z Wami w tradycyjny już sposób, także trzymajcie się tam ostro i pozdrawiam.